A dzisiaj pokażę Ci moją nową taktykę do grania od pierwszej minuty, czy to na FUT Championsy, czy to na Rivalsy, ale także drugą taktykę do odrabiania strat, czyli masz 75., 80. minutę i masz problemy, bo przegrywasz, odpalasz tą drugą taktykę i cyk, problemy być może zostaną rozwiązane. Natomiast bardzo ważna informacja także dla Ciebie, byczku, dlatego że w dzisiejszym odcinku także masz do zgarnięcia FIFA Pointsy, a wystarczy tylko napisać komentarz, ale o tym za chwilę. Natomiast początki mojego sezonu, naszego sezonu w FC26 na kanale LisekHD wspiera polska firma Kupiec, która niedawno wypuściła takie oto genialne podpłomyki. I pytanie, czy ty jesteś team na słodko, czy na wytrawnie? No i takiego boksa, w którego ja w tym momencie właśnie się zamieniłem, możecie kupić sobie oczywiście na stronie kupiec.pl. Link macie oczywiście tam na dole w opisie. Zdrowa radość życia. Natomiast robimy unboxing i wygląda ta paczka w taki oto genialny sposób. No moi drodzy, mango, zielona cebulka, chili limonka, pizza, podpłomyki klasyczne, truskawka i śmietana. I te smakołyki, które tutaj widzicie, niebawem wypełnią całe moje pomieszczenie i będą wspierały mnie w rozgrywkach, czy to w FUT Championsach, czy w DivisionRivals. No i teraz oficjalnie mogę wam zaprezentować koszulkę podpłomyków, natomiast oficjalnie także ogłaszam konkurs, który organizuję, gdzie do zgarnięcia macie 7 pakietów po 2800 FIFA Pointsów na dowolną platformę i 3 Fify. I ten konkurs trwa do 12 października, a wystarczy, że napiszesz w komentarzu, na co ty wydasz te FIFA Pointsy, jak wygrasz. I po 12 października wybiorę 10 komentarzy, gdzie dosyć mocno będę zwracał uwagę na kreatywność, więc proszę się wysilić w komentarzach. A potem startujemy z drugim konkursem i w tym momencie wyświetla ci się kod na ekranie, kod FC26, który możesz wykorzystać na stronie kupiec.pl/sklep, który daje ci 15% zniżki na zamówienie. A po trzecie, jedziemy z moimi taktykami, a te podpłomyki o smaku pizzy będą mi towarzyszyły dzisiaj na streamie, gdzie będziemy walczyć o elitarną rangę w FUT Championsach, więc wpadajcie na streamka dzisiaj wieczorkiem. Lecimy! I przechodzimy do zakątka fifowego, gdzie troszeczkę mój skład się zmienił. Natomiast o tym składzie chyba nagramy może pojutrze materiał, albo pojutrze, bo no bo tak o, <laughs> bo coś się pozmieniało, ale dzisiaj kończymy FUT Champions. I moi drodzy, przechodzimy do pierwszej formacji, nowej formacji, nowej taktyki. Ona jest podobna w jakiś sposób do taktyki, którą mieliśmy ostatnio u Pawełka. Jeśli ona nie jest... Nie, ona jest bardzo podobna do Pawełka, do Pieczary, do trenera Akademii Liska. Bardzo Pawełka, zawodnika świetnego. Natomiast jeśli chodzi o taktykę, to wygląda ona w następujący sposób. 4-4-1-1. Obrona średnia, styl konstruowania akcji kontrataki. I dlaczego ją zmieniłem? Dlatego, że formacja 4-4-2, którą miałem poprzednio, Matko jedyna, ile, no jak byliście na tej transmisji, to też <laughs> możecie dać znać, natomiast ile człowiek się poddenerwował razy, że w środku pola nie było żadnych zawodników, żadnych zawodników 4-4-2. Natomiast jeśli używaliście formacji 4-4-2 z defensywnymi pomocnikami, to wtedy tam było więcej szans. Więcej szans na to, że środek pola będzie bardziej zatłoczony i będzie więcej okazji. Ja tylko kawkę sobie tutaj łyknę. Natomiast przechodząc dalej, no to tak, 4-4-1-1, mam poczucie, że więcej władzy macie w środku pola, więcej tych zawodników. Dodatkowo, no przechodzimy teraz do ról i one są tak naprawdę najważniejsze. Bramkarz wybiegający, środkowi obrońcy, obrona, obrona, boczni obrońcy, boczny obrońca, obrona, żeby po prostu oni siedzieli z tyłu i było wszystko picobello i było bam, bam, bam. Natomiast jeśli chodzi o pomocników defensywnych, no to standardowo defensywny pomocnik, obrona. I tutaj uważam, że kluczowe jest, żeby mieć jedynego środkowego pomocnika defensywnego, który będzie bardzo mocno z tyłu. To jest, uważam, jeden z ważniejszych aspektów całej tej taktyki, całej tej formacji i w ogóle w FC26, żeby ten jeden zawodnik w środku pola był naprawdę zawodnikiem defensywnym. Naprawdę uważam, że to jest importantem so much. Boczni zawodnicy PP i LP, schodzący napastnik, obszar koncentracji zrównoważony. I to uważam, że jest też istotne, żeby tutaj nie było ofensywy, bo dzięki temu mam taką tezę, że w 4-4-2 ja grałem, bo ja grałem zwykłą formacją 4-4-2 przez tego ukochanego Iniesty. Więc ja wam pokazałem formację lepszą, 4-4-2 z defensywnymi pomocnikami, ale żeby mieć zgranie, to uznałem, że dobra, gram 4-4-2. I wiem, że Team Gullit cały gra na 4-4-2, że dużo ludzi gra na 4-4-2, natomiast uważam, że to formacja jest do lepszych kart być może. Być może lepsze karty tutaj dużo więcej dobrego zrobią, ale przy moim składzie, który jest delikatnie mówiąc, łagodnie spokojnym składem, żeby wam pokazać, że taki skład też daje radę, no to to wygląda w taki sposób, że troszeczkę mi brakowało zawodników. No miałem bardzo dużą lukę pomiędzy obroną a pomocą, że tych SPD-ków w ogóle nie było widać. I uważam, że schodzący napastnik zrównoważony jest dużo lepszym pomysłem, aniżeli ofensywka na nich. Tak. Jeśli chodzi o tych zawodników, rozgrywający zrównoważony, choć tutaj się zastanawiam, czy nie dać sobie Wszędobylskiego, żeby właśnie on był bardziej z przodu, choć no nie wiem, mam zrównoważonego. Natomiast Marmoush wysunięty napastnik ofensywa, ale brakuje mi takiego szybkiego napastnika, bo ten Marmoush troszeczkę mam poczucie, że zaczyna zawodzić w tych kluczowych momentach pod kątem właśnie kontrataku i tak dalej. Ale statystyki ma genialne, bo ma 26 meczów, 43 bramki, 14 asyst, więc jest ok. A Jose zrobiona nowa ewolucja, więc no też 36 meczów, 45 bramek, więc jest w porządku. Awansowaliśmy sobie do kolejnej ligi, więc małymi kroczkami do przodu. Natomiast teraz przechodzimy do tej taktyki na odrabianie strat.
I ona wygląda w taki oto sposób. Zmień taktykę. To jest 4-2-1-3. Krótkie podania, skrajna 95 i role na boisku. Jak widzicie, boczny obrońca zrównoważony, boczny obrońca zrównoważony. I tak, Camavinga ma pomocnik wbiegający w pole karne, Caicedo ma defensywny pomocnik obrona, a Jose ma cofnięty napastnik ofensywa, no i tutaj jest no mega, mega, mega. Tak naprawdę jak to odpalicie, to macie 5 zawodników w polu, w przodzie, dodatkowo macie bocznych obrońców, którzy się podłączają pod pole karne przeciwnika, no i naprawdę wtedy jest jechanka. Ewentualnie jeszcze jest formacja 4-2-4, która wiadomo, że też jest jakąś tam opcjonalnością, ale uważam, że to jest chyba lepsza opcja na ten moment w FC 26. Moi drodzy, tak to by się prezentowało. Dajcie znać, co wy sądzicie o tych... Nie chcę niczego. Czy chcesz zapisać zmiany w twoim składzie? Nie. Nie chcę, bo ja chcę dalej grać na tej formacji. Dajcie znać, co wy sądzicie o tych taktykach. Dajcie znać, jak wam się gra tymi taktykami, no bo to jest tak naprawdę kluczowe, żebyście dawali mi znaka. Jeszcze wam pokażę być może tutaj dywizję w DivisionRivals. DivisionRivals, tak to się prezentuje. Czwarta liga i powolutku będziemy sobie szli. Być może się uda do weekendu na przykład do pierwszej dobić albo do elitarnej. Zobaczymy. Teraz plan jest taki, że fokusujemy się na tym, żeby odpalić FUT Championsy, żeby sobie fajną rangę wbić. Otworzymy nagrody, potem fokusujemy się na Rivalsach i potem już takie zwieńczające, można powiedzieć, te pierwsze tygodnie FIFA będą FUT Championsy, gdzie się postaramy wbić jak najwyższą rangę, taką, to będzie taki mój test, takie moje mistrzostwa to będą w następne FUT Championsy, więc pamiętajcie o tym, że możecie cały czas dołączyć do Akademii Liska do 13 października, bo przedłużyliśmy tam ten jeden dzień z uwagi na mecz Polaków, więc do poniedziałku, do 23:59 możecie dołączyć do kursu Akademii Liska. Do poniedziałku 13 października, a w tym odcinku to by było na tyle. Widzimy się dzisiaj na streamie. Pamiętajcie o konkursie, bo to jest no, dla was bardzo ważna informacja. No i co? Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa, pa!